Drugi stycznia ten sam oddział, żeby nie było, że ja najbrzydszą łowieczkę wybrał, to drugie gniazdo, też dębowe. Tu będzie łatwiej. Na razie nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tam dalej jest. I nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tam jest jeden dąb, dwa, trzy, trzy dęby. Tu są graby, jeżyny, leszczyny na brzegu gniazda. Gniazdo podobne jak poprzednie. Tu i dębów jest około trzydziestu sztuk. Na moim filmie z września bodajże gniazdo, na którym było trzy dęby, panowie inspektorzy z Lublina uznali, że jest tam pokrycie nawet dziewięćdziesięciopięcioprocentowe. To są panowie inspektorzy. Ktoś ich tutaj przysłał, ktoś ich na tych stanowiskach ustanowił. No nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent, trzy dęby, to nijak się nie mnoży, ale dla niektórych się mnoży.